A patrz, tu masz tak ładnie orze pług wahadłowy. To jest pierwsza rzecz. Widać, że pierwszą skibę muszę jeszcze trochę poprawić, ale nie miałem czasu, żeby się w to bawić. No a tak mniej więcej wygląda po alienie. Zobacz, jak wyrównane. No można powiedzieć, że tutaj będzie wyrównane, bo jest piasek, jak to nasi komentatorzy yy, słusznie stwierdzą. Dlatego pokażę Wam zaraz trochę gorszy kawałek. Tutaj mamy taką ładną perzawę. Trochę udało mi się wyhodować na cele, na, na cele testów. I zobaczcie sobie, tutaj jest po perzawie, jak to mniej więcej wygląda. A tutaj po przejeździe alienem. O, proszę bardzo. No jestem zdziwiony. On go tak rozharata ładnie. A jeszcze dobrą siłę docisku dobrać, po prostu tną te mm, zęby z przodu z tymi naspawanymi e, czobami. Wały docinają i proszę bardzo, taką robotę robi.